Pewnie nie tylko ja jako dziecko uważałem, że scena, w której Luke Skywalker rzuca miecz świetlny przed Imperatorem po pokonaniu Vadera, była głupia. Przecież w ten sposób dał Imperatorowi okazję, żeby go zaatakować. Jako dziesięciolatek totalnie tego nie rozumiałem. Dlaczego Luke rzuca swój miecz świetlny? Ale wtedy nie wiedziałem jeszcze, że ta scena miała dużo głębsze znaczenie niż tylko walka na miecze i statki kosmiczne. Zacznijmy od początku. Luke pokonuje Vadera, a Imperator mówi mu, żeby dobił ojca i zajął jego miejsce u boku ciemnej strony. Luke patrzy na swoją mechaniczną rękę i wtedy uświadamia sobie, że sam staje się swoim ojcem. Ręka, którą właśnie odciął Vaderowi, symbolicznie już znajduje się na jego własnym ciele. W tym momencie Luke rozumie, że cały czas grał według zasad Imperatora. Zbliżył się do tego, co próbował pokonać. George Lucas inspirował się filozofiami Wschodu, szczególnie buddyjskimi mnichami, tworząc zakon Jedi. A ci kładą ogromny nacisk na pokój i nieużywanie przemocy. Dlatego najważniejszy test Luke'a nie polegał na tym, czy potrafi zabić, tylko czy potrafi się powstrzymać, gdy nadarza się taka okazja. Innymi słowy, mógł zabić, ale wybrał, by nie zabić. To moment, w którym Luke zdaje sobie sprawę, że już od jakiegoś czasu zbliżał się do ciemnej strony. Już na początku filmu widzimy pewne znaki. Nosi czarne szaty, mało to Jediowate, prawda? Wchodzi do pałacu Jabby, wybija mnóstwo ludzi mieczem świetlnym, ratuje przyjaciół i wszyscy myślimy: wow, Luke jest teraz mega potężny. Ale nikt z nas nie zauważa, że zaczyna się zmieniać. Staje się wojownikiem, który za bardzo ufa swojej sile. W walce z Vaderem traci panowanie nad sobą. Uwalnia gniew. A właśnie tego potrzebował Imperator, by Luke stał się jego nowym uczniem. Dlatego, rzucając miecz świetlny, Luke mówi: odrzucam przemoc, odrzucam nienawiść, odrzucam zabijanie. Nie tego spodziewalibyśmy się po filmie akcji z lat 80., ale dokładnie tego oczekujemy od prawdziwego bohatera. Miłość wygrywa z nienawiścią. Pokój jest lepszy niż wojna. Dobroć przewyższa okrucieństwo. To właśnie droga Jedi. Zostaw suba i lajka.